Pokażę Wam, co stosujemy, aby utrzymać przepiękną i źródlaną wodę w basenie. No, oczywiście niezbędny jest dobry system filtrujący. Akurat w naszym przypadku to jest tam stojący filtr piaskowy, do którego jednak używamy jako elementu filtrującego takich oto kulek, takich, zobaczcie, pluszaczków, takiej wielkości mniej więcej. Słuchajcie, jest to bardzo dobry temat. Można te kulki prać w pralce, nic się złego nie dzieje. Pracuje to u nas już drugi sezon, jest wszystko w porządku. A jeżeli chodzi o chemię, jaką stosujemy, kurczę, wiatr mi tu wieje, aj, no nieważne. Stosujemy tylko i wyłącznie taki środek. Jest to bardzo drobny granulat, który szybko rozpuszcza się w wodzie. Także my zapodajemy to do wiaderka, rozrabiamy i wlewamy to jako płyn, co powoduje, iż ten chlor bardzo szybko się w wodzie rozkłada i możecie szybko korzystać z basenu.